To już 15 września o godzinie 19:55 na antenie Polsatu wystartuje 15. już edycja programu Taniec z Gwiazdami. Znani i lubiani powalczą o kryształową kulę i nagrodę pieniężną na oczach milionów widzów. W 15. edycji Tańca z Gwiazdami udział wezmą influencerka i wokalistka Julia Żugaj, aktorka Olga Bończyk, aktor Rafał Zawierucha, aktorka Anna Maria Sieklucka, aktor Filip Bobek, wokalistka Natalia Nykiel, były piłkarz i trener Piotr Świerczewski, aktor Michał Meyer, wokalista Filip Lato, aktorka Vanessa Aleksander, wokalistka Majka Jeżowska, aktor Maciej Zakościelny. Poniżej przybliżamy Wam osobę popularnej Żugajki. Kim jest dziewczyna, która ma masę fanów w sieci? Julia Żugaj to znana idolka współczesnych nastolatków, która wielką sławę i sympatię zdobyła w sieci, gdzie tworzy rozrywkowe treści ze zwierzętami i z elementami edukacji. Tworzy głównie na TikToku i Instagramie, gdzie zgromadziła kolejno 3,8 miliona i 1,8 miliona fanów. Poza twórczością internetową śpiewa i koncertuje, a na swoim koncie ma dwa autorskie albumy oraz powieść Young Adult, Tak miało być. Od września będziemy mogli podziwiać jej zmagania taneczne i walkę o kryształową kulę w 15. edycji programu Taniec z Gwiazdami na antenie telewizji Polsat.